Razem z moim ziomkiem Stegienem, którego mam koło siebie.
Witam serdecznie.
Byliśmy wczoraj na koncercie kuqe i tak krótko, Stegien, jak było na koncercie?
Szcz- Szczerze spoko było, jak rapowo ostatnio nie za dużo, nie za dużo rzeczy mi siedzi, to to naprawdę było spoko, jakby forma też artysty to naprawdę super. Sapi za D J-ką, kochajmy Sapiego do Kinga. E, set, setlista na pewno jeszcze fajna, no, zabrakło mi jednej piosenki, ale i tak na przykład nie, była Czarownica jakby Ancient Types, nie?
Oj, tak, tak, tak.
Albo tego, Bajzo Prawdę. To...
No tak, y, wyproszone, wyproszone, ale było, zdecydowanie.
No i naprawdę mega vibe plus tego, świetna zabawa. Polecamy.
Ja dorzucę, bo to y, pamiętajmy o jednej rzeczy, że to był pierwszy faktyczny klubowy koncert kuqe, no bo on wcześniej był na y, koncertach tych festiwalowych, a to był jego pierwszy klubowy.
O, właśnie.
I też właśnie nie wiem jak u ciebie, u mnie to był pierwszy też klubowy dwa, z kimś z dwa jeden pięć.
Też, bo tak to tylko na, na scenie takiej bardziej letniej byłem, na Łajciorze kiedyś, kiedy. I naprawdę myślę, że fajnie wyszło. Kuqe to japer, na pewno. <laughs>
Oto to Jezu, on cały czas robił przerwy na gadanie i szczerze mówiąc, gdyby, gdyby nie to, że jest koncert, to bym sobie spokojnie tam stał i gadał. No i potem, oj, tu trzeba też mu oddać, że po koncercie dosłownie stał i ze wszystkimi, co y, chcieli, zrobił sobie foto.
O, właśnie.
I nawet jeszcze jak już musieli zamknąć klub, to stał na parkingu i właśnie my akurat mamy foty z parkingu, dosłownie. I z, Kub, y, z kuqe i z Sapim. Chciałem powiedzieć Kubim.
<laughs> No i jeszcze jako bonus mamy podpis Sapiego na masce Spidermana, <laughs> bo pozdrawiamy.
Tak, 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 dokładnie tak, bo był pomysł na czymś innym, ale no, był właśnie tam.
Zawiodło, ale finalnie wyszedł tego, maska.
Dokładnie tak. No i kurde, no kuqe w zajebistej formie, to naprawdę trzeba powiedzieć. Zajebista forma, trasa się dobrze zapowiada, także słuchajcie, jeżeli ktoś z was ma okazję gdzieś się udać na nareszcie w trasie, to wpadajcie, bo my polecamy.
No.
Poznań dobrze zaczął, no i tam co, kolejne miasta pewnie tam też my się dowiozą.
Zgadza się.
No, to było tyle od nas.
Pozdro.